Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. To, że jesteś tutaj dzisiaj ze mną, oznacza, że jesteś zainteresowany, zainteresowana sztuczną inteligencją. Chcesz iść z duchem czasu, nie boisz się zmian, nie boisz się nowych technologii, a być może trochę się boisz, ale chcesz je zrozumieć i to jest najważniejsze. Jeżeli jeszcze się nie znamy, albo być może gdzieś kliknąłeś, kliknęłaś na ogłoszenie związane z tym webinarem, ale nie do końca wiesz, kim jestem. Ja nazywam się Marta Stopyra, w I T działam już od dwa tysiące trzynastego roku i specjalizuję się w przygotowaniu osób nietechnicznych do pracy w I T, product managemencie, a także sztucznej inteligencji. Na co dzień w pracy na etacie działam jako product owner i właśnie z tym będzie związany nasz najnowszy webinar, który odbędzie się już w najbliższym czasie. Pozwól, że pokażę Ci, w jaki sposób zaprosiłam moich A I asystentów do pracy nad produktem. Pozwól, że pokażę Ci, w jaki sposób zyskałam więcej czasu, w jaki sposób robię to legalnie i bezpiecznie. Ponieważ jeżeli chodzi o A I, możemy go używać, ale musimy być świadomi jednego. To jest nowa technologia, technologia, która jeszcze nie do końca została określona, jeżeli chodzi o horyzont biznesowo-prawny. Dlatego chętnie wyjaśnię Ci, jak pracować ze sztuczną inteligencją bezpiecznie, wydajnie oraz, co najważniejsze, legalnie. Do zobaczenia już na naszym webinarze.